Czy jest sens dzisiaj otwierać sklep na Etsy? Czy jest sens dziś, kiedy jest tyle konkurencji, kiedy jest tyle rękodzielników, którzy idą do Etsy zakładać własne sklepy? Kiedy jedna, druga osoba mówi, że już jest tyle tego. No to ja Ci chcę powiedzieć, że zawsze jest sens pójść ze swoim produktem w świat, bo i tak tworzysz, i tak to robisz, i tak chcesz to komuś zaoferować. Chcesz zarabiać pieniądze. I tak, możesz pójść sprzedawać w Polsce, możesz wyjść do ludzi po prostu z Polski i ze swoim rękodziełem i je sprzedawać, je zaoferować, ale więcej klientów jest w całym świecie. Tak? Także to jest taki argument, który przemawia za tym, że warto jest iść, warto jest próbować i warto jest na to pracować. To, że dzisiaj jest na Etsy dużo konkurencji. Dzisiaj jest dużo konkurencji na każdej platformie. To nie jest tylko kwestia Etsy. Każda platforma jest bogata w użytkowników, w klientów. Etsy pracuje, powstała nowa reklama, żeby przyciągać nowych odbiorców. Publikuje reklamy w telewizji. No nie w Polsce jeszcze, może kiedyś się doczekamy, ale w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w Stanach są reklamy w telewizji. Pracuje marketingowo nad tym, żeby przyciągać do platformy nowych użytkowników. Tak? Zachęca nas, sprzedawców, do tego, żebyśmy ściągali ludzi do sklepu, bo przecież jest program Share and Save, który pozwala nam zaoszczędzić na sprzedażach zrealizowanych właśnie z tych linków. Więc robi dużo w tym celu, żeby pozyskiwać nowych odbiorców. Ale kiedy, jeśli nie dziś? Pamiętasz może, jak był COVID, jak jesteś ze mną tutaj już długo oczywiście. Jak był COVID, zachęcałam. Wtedy był boom, wtedy bardzo dużo osób zakładało sklepy na Etsy. Ja wtedy miałam świetność po prostu e-book Budowanie skutecznej oferty na Etsy sprzedawał się na pełczki. Natomiast wiele osób się bało. Wiele osób postanowiło przeczekać ten COVID. Postanowiło, że jeszcze się wstrzyma. I tak niektórzy do dzisiaj czekają, to jest normalna sprawa, tak? Ale ile lat temu był COVID? W 2020 roku był COVID, mamy 2025. Ile od tego czasu pewne osoby zrobiły dla swojej sprzedaży? Ile od tego czasu pewne osoby już zarobiły na tym Etsy? Czy na innych platformach? Ja nie mówię, że Etsy jest jedyne, najlepsze. Dla mnie jest jedyne i najlepsze, bo daje mi dostęp do klientów i ma też lepszy regulamin, ma też lepszą politykę wobec sprzedawców niż Amazon Handmade. Więc ja nie znam innej takiej platformy, która daje mi tyle możliwości i która Obejmuje ochroną też sprzedawców, bo Amazon nie obejmuje. W związku z czym, ile minęło czasu od COVID-u i ja wtedy mówiłam, zakładamy sklepy, idziemy w online, sprzedajemy, zarabiamy, rozwijamy marki. Potem przyszła wojna na Ukrainie i wtedy też wiele osób chciało po prostu przestać pracować, bo nie wypada, bo są ciężkie czasy, a ja zawsze mówiłam, w ciężkich czasach trzeba pracować. Kiedy była wojna w Polsce lata temu, ludzie pracowali, bo z czegoś trzeba żyć i trzeba też mieć pieniądze, żeby potem wspierać, pomagać. Tak jest zawsze. Ale wiele osób również wtedy się zatrzymało swoje działania, bo uznali, że etat jest bezpieczniejszy, ale my idziemy dalej, sprzedajemy dalej, rozwinęliśmy się od tego czasu, nie zatrzymaliśmy się, bo te wszystkie negatywne zdarzenia, które się dzieją, nie zatrzymują świata. Tak? One są, one się wydarzają, one są, one trwają przez lata potem, ale w tym czasie ty musisz za coś żyć. W tym czasie wypadałoby coś robić. Tak? Więc zawsze jest dobry moment i kiedy ja dostałam wczoraj właśnie to pytanie, to musiałam dzisiaj rozwinąć ten wątek. Czy warto dzisiaj wejść na Etsy? Warto! Tak samo jak warto było 10 lat temu, 5 lat temu, rok temu. Nigdy nie jest czas idealny i zawsze tej konkurencji będzie jeszcze więcej. Ale zwróćmy uwagę na to, że jeszcze więcej będzie też klientów. 97 baniek? <clears throat> 91 milionów klientów, którzy przychodzą do Etsy? Masz tylu odbiorców na Instagramie czy na Facebooku? No, a tam cię po prostu szukają przez SEO, przez to pozycjonowanie. Algorytm tak jak działa, tak działa. Nie ułatwia nam życie, ale też sprawia, że nie ma nudy, że my musimy się wysilać, my musimy dążyć do jakiejś doskonałości. On pracuje nad tym, żeby się sprzedawało, bo algorytm został stworzony po to, żeby spółka Etsy mogła zarabiać pieniądze. A na czym spółka Etsy zarabia pieniądze? Na naszych sprzedażach, na prowizjach, tak? Na tym, że przybędzie nowych ludzi, nowych klientów. Zaczynamy nowy miesiąc, kwiecień. Ja nigdy nie czekałam z niczym na pierwszy dzień miesiąca, na pierwszy dzień nowego roku, na nowy tydzień. Nie, jak sobie coś wymyślam, to robię i nie czekam. I też mam tak, że mnie nic nie jest w stanie powstrzymywać. A jak się dzieje źle na świecie, to się dzieje potem przez lata. <clears throat> I prawda jest też taka, że dziać się będzie. Tak? Historii nie zatrzymamy. Niestety. Wczoraj też na priv rozmawiałam z jedną osobą. Ja tak będę te wątki z privów przytaczać, dlatego że jak ktoś mnie pyta o coś na priv, to ja wiem, że potem kilkanaście osób o to się nie zapyta. A jak masz jakieś pytania, to wrzucaj. I naprawdę nie ma pytań, które mnie swędzą, bolą i na które się boję odpowiedzieć.
Była właśnie rozmowa o tym, że są jakieś, że ja w moim warsztacie tłumaczę, żeby nie używać jako pierwsze zdjęcie i w ogóle w ofertach na produkt fizyczny nie używać mock-upów, które kiedyś były dozwolone, ale teraz już dozwolone na Etsy nie są w produktach fizycznych. I właśnie dostałam zdjęcia innego produktu, że w innym sklepie są takie oferty z mock-upem. Ale ja mówię, że nie dajemy, to nie dajemy. Można próbować, możesz próbować. Ja za ciebie za rękę nie będę prowadzić, nie powiem, że nie możesz. Zabraniam. Nie możesz, bo jest to wbrew regulaminowi Etsy. A jeśli ty zrobisz coś wbrew regulaminowi Etsy, musisz mieć świadomość, że dzisiaj cię za rękę nikt nie złapie, jutro cię za rękę nikt nie złapie, ale pojutrze wejdziesz na Etsy, a tam dostaniesz informację, że twój sklep został zablokowany. Nie ma. Jak trwoga, to wiadomo gdzie. To, że ktoś ma, to nie znaczy, że tak można, że tak może być. Produkt fizyczny musi być przedstawiony tak, jak on wygląda, tak, jak on jest w użyciu. To nie ma być zdjęcie wyciętego produktu na białym tle, to nie ma być mock-up, tak? Że rysujesz ilustrację, malujesz akwarelami ilustrację, wkładasz mock-upa, jak to wygląda na ścianie. Nie, ty masz to pokazać realnie, jak otrzyma klient. I tutaj w ogóle nie ma dyskusji. Cześć dziewczyny. Ja mam nadzieję, że nie jesteście przeewowane, bo ja czasami mam wrażenie, że ja tylko gadam i tylko jakieś wypuszczam wideo konkretne i nagrania. No ale tak wygląda moje życie, kiedy prowadzę program, kiedy robię podcasty, kursy, aktualizuję i ja wciąż mam komputer otwarty i wciąż edytuję jakieś wideo. Jeszcze teraz właśnie edytowałam wideo do programu. Cześć, cześć. Więc ja po prostu wciąż coś nagrywam i wciąż coś gadam. Ale jak nie ma pytań do mnie, to ja będę kończyć mojego krótkiego live'a. Polecam odsłuchać od początku. Nie bać się, idziemy robić, bo samo się nie zrobi. Fajnie się patrzy na marzenia innych ludzi. Fajnie się patrzy na to, jak ktoś realizuje, jak ktoś robi. I potem sobie myślimy, ja bym też tak chciała. Ja dzisiaj nie mam tak, że patrzę na kogoś i mówię, ja bym też tak chciała. Nie mam tak. Nie mam tak. Bo to, co ja chciałam, to ja zrealizowałam. Nie mam takiego momentu w moim życiu, jak się odwrócę wstecz, odkąd mam dzieci, żebym coś cofnęła i zmieniła. Bo z czasu przed dziećmi tak, uważam, że bardzo dużo czasu marnowałam na durności totalne, ale też i pieniędzy, ale też wiem, że każdy wiek ma swoje prawa i każdy człowiek w jakiś sposób musi też tę młodość spędzoną w rodzinnym domu odreagować. I też chyba każdy dążył do tego, żeby trochę nikt mi nie musiał nic kazać, żebym ja mogła wydawać kasę na co chcę, więc to są prawa życia. Ale odkąd mam dzieci, Nie żałuję, nie żałuję, bo każdą okazję, każdą chwilę wykorzystuję i nie cofnęłabym się i bym niczego inaczej nie zrobiła. Jeśli ty uważasz, że chciałabyś coś zmienić w swoim życiu, że żałujesz, że zrobiłaś tak, że mogłaś, to zawsze jest czas na to. Dzisiaj zaczynasz nowy dzień, siadasz i robisz. Samo ci się nie zrobi, a siedzieć, narzekać jest bardzo łatwo i patrzeć na inne życia, podziwiać. No przykro by mi było chyba, gdybym sobie pomyślała, a mogłam, a chciałam, a ona to ma fajnie, ja bym też tak chciała. Kurczę, każdy z nas się może, to trzeba się odważyć. To się po prostu trzeba odważyć. Co nie jest, ja wiem, proste, ale mamy jedno życie. Ja to poluję na te twoje pogadanki, że siedzę w robocie, to nie da się czasami. Ja wiem, to odsłuchasz, potem nagrane jest wszystko, jest po prostu nagrane. No cieszę się, że polujecie. Cieszę się, że chcecie mnie słuchać. Ja sama jestem po prostu sobą przebodźcowana chyba. Więc trochę muszę usiąść i odpocząć od siebie. Nie wiem jak. Nie da się, że tak powiem. Ja mam bardzo twórczą głowę, artystyczną. Mój mózg czasami paruje. To, co wy tutaj widzicie, to są efekty finalne różnych moich działań, których będzie jeszcze pewnie wiele. Nie mam ADHD. Ja mam wszystko poukładane i co zacznę, to ja sukcesywnie tworzę. Dzisiaj właśnie w newsletterze, polecam newsletter otworzyć, wysłałam podsumowanie mojego miesiąca. Ja wieczorem też tradycyjnie wrzucę podsumowanie na stories. I dużo tego. Ja uważam, że tego po prostu dużo. Ale to nie jest tak, że ja siadam i planuję, w tym miesiącu zrobię to i to i to, tylko u mnie tak po prostu wychodzi. Ja uwielbiam potem podsumować i zobaczyć, wow, ja to zrobiłam, wow, 3 odcinki podcastu. Nawet się wczoraj zastanawiałam, wypuszczać czy nie wypuszczać, czy zostawić już na nowy miesiąc, ale mówię, w nowym miesiącu będę robić nowe rzeczy. Może nie będzie w ogóle podcastu w nowym miesiącu, chociaż wiem, że będzie, ale przecież to będą inne rzeczy, nie? Wszystkiego naraz się nie da, ale można bardzo dużo. Cudownego dnia Wam życzę. Idziemy robić, bo samo się nie zrobi.